Siemanko wszystkim. Postanowiłem, że zacznę sobie taką nową serię, która skupi się bardziej na tym, żebym wykonywał jakieś wyzwania w GTA Online, które będą mi zlecali gracze i oglądający. Słuchajcie, zaczniemy sobie od tego, że sam sobie narzucę jakieś wyzwania, spróbuję je spełnić. Pierwszym wyzwaniem, które sobie narzucam, będzie oczywiście szkoła latania zrobiona na złote medale, dosłownie wszystko. Tutaj Wam przedstawiam moje zmagania z tym. Zobaczcie po kolei, jak to szło. Były misje trudniejsze, były misje łatwiejsze, były misje, które udało mi się zrobić za pierwszym razem, a były misje, które naprawdę robiłem chyba z 50 razy, zanim mi się udało to zrobić. Także zapraszam do oglądania, komentujcie. No i zobaczcie, jak mi poszło. Pierwsza misja była stosunkowo łatwa. Polegała na zrobieniu dwóch zewnętrznych pętli. No i właściwie prowadziły mnie tutaj cały czas znaczniki, także nie było większych problemów z tym. Udało mi się to zrobić tak naprawdę za pierwszym razem. Kolejna misja nie należała też do najtrudniejszych. Dostaliśmy awarię samolotu. Dostaliśmy, może źle to powiedziałem. Zdarzyła się awaria samolotu, musieliśmy lądować zupełnie bez silników. Znajdowaliśmy się krótko przed pasem, naszym zadaniem było wylądować i zatrzymać się jak najbliżej tego punktu na końcu pasa. Jak najbliżej, żeby dostać złotą gwiazdkę, trzeba było naprawdę trafić w to. Zobaczcie, jak mi się udało, zapraszam do oglądania. Wylądowaliśmy na ziemi, teraz zostało tylko hamulcami doprowadzić do tego, żeby się jak najbliżej zatrzymać. Koniec spadochronu jest jedną z tych misji, które przyprawiły mnie niestety o ból głowy, ale się udało, po wielu staraniach naprawdę się udało. Macie tutaj pierwszą próbę, która była nieudana.
Później oszczędziłem wam tego widoku, jak próbowałem cały czas trafić, brakowało mi dosłownie centymetrów. Czasem było nawet tak, że wylądowałem daleko, daleko, daleko za punktem, nie udało się trafić. Słuchajcie, jeśli to zrobicie za pierwszym razem, naprawdę szacunek dla was, to muszę wam powiedzieć. Ale spadochron nie jest jednak tą rzeczą, którą najbardziej lubię w tej grze. Ale nie mówię, że nie, na ten temat też będą wyzwania i będziemy to robić. Oczywiście w niedawnej aktualizacji weszły spadochrony, także będziemy to wykorzystywać i lecimy z tematem. Jak na pewno zauważyliście, byłem w tym momencie zmieszany, nie wiedziałem, gdzie jest ten punkt lądowania, nie wiedziałem nic. Złapałem spadochron i sobie myślę, dobra, co dalej, nie? Ale udało mi się po czasie zlokalizować punkt, do którego muszę dolecieć i no niestety nie udało się.
When we aimed to fly higher, we got lost and dragged each other down. We kept running from the shadows in the night, realizing it was not worth the fight. Moving on alone was what felt right, 'cause we were never meant to be. Dum dum da dum day. Dum dum da dum day. Dum dum da dum day. 'Cause we were never meant to be. It feels good, a new beginning. We are free at last. Living life just like we're supposed to. Goodbye to the past. Letting go of the
Kolejne skoki przyprawiły mnie trochę o ból głowy. Myślę sobie, no nie, no nie uda się w końcu, nie? Ale dobra, nie poddajemy się, robimy to dalej. Wiecie co? Opłaciło się. Z czasem mi się udało wylądować i to widzicie właśnie na tym filmiku. Nie wiem, która to była dokładnie próba. Myślę, że coś około 10. Tak, na pewno około 10, bo to długo trwało.
'Cause we were never meant to be.
Es el sueño el motor, son las metas a alcanzar.
Moi drodzy, kolejna misja bardzo mnie zaskoczyła.
Siempre hay que descubrir la manera de vivir.
Miało być zupełnie inaczej, niż się okazało, że jest w rzeczywistości. Ale udało mi się ją zrobić za pierwszym razem, więc w sumie nie należała do najtrudniejszych.
Este lugar, esta tierra, tiene tanto que ofrecer.
Oglądajcie.
Es el sueño el motor, son las metas a alcanzar. Siempre hay que descubrir la manera de vivir. Este lugar, esta tierra, tiene tanto que ofrecer. Tiene tanto que ofrecer. Tiene tanto que ofrecer.
Lądowanie śmigłowcem, coś co już samo w sobie nie należy do najprostszych rzeczy. Tutaj jeszcze mieliśmy ruchomy cel, na którym musieliśmy stanąć i to idealnie. Nie mogliśmy nawet wstać jednym kołem, bo misja nie została zaliczona. Ciężarówka się poruszała, mieliśmy na to tylko 19 sekund. Zobaczcie, jak mi poszło. Nie udało mi się za pierwszym razem, co tutaj też zobaczycie, ale za drugim razem poszło, udało się.
Latanie w formacji nie jest najprostszą misją, ale udało mi się zrobić ją za pierwszym razem. Wiecie, jak to jest latać na klawiaturze. Nie uda się utrzymać idealnie samolotu w pionie i w poziomie, a ta misja jednak tego od nas wymaga, ale udało mi się ją zrobić za pierwszym razem, jestem z tego zadowolony również.
I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can't seem to find my way to breathe. Need I'm trying not to let go of my pride, but every time you come back, it's like falling down these lies again. This feeling that I have deep down inside. I just wanna be the one you need. And now I need you by my side. I can't
Teraz coś okropnego, z czym ma problemy każdy gracz praktycznie GTA Online. Coś, czego nikt nie robi, naprawdę nikt mnie jeszcze tak nie zaatakował, nikt jeszcze tak nie robił misji. Widziałem wiele filmików na YouTubie z GTA, ale naprawdę nie widziałem, żeby ktoś to robił. Słuchajcie, strzelanie z dział z Buzzarda, nie? Wiecie, wy celujecie dokładnie tym, czym poruszacie teraz śmigłowcem. Naciskając ósemkę lecicie do przodu, a tylko wszystko po to, żeby tak naprawdę obniżyć celownik z działka, nie? Zobaczcie, jak mi poszło, to wygląda naprawdę komicznie, ale dobra, złoto jest? No jest. Zadanie spełnione? No spełnione.
I'm not a saint, you're mad. Your sugar-coated doll is not so pure, my bad. I don't give a. You're stepping on me and that my mama taught you better than that. You're mad, I guess you're mad. Wore my best pajama for this drama. When you talking like that, like that, like that. I'm not gonna spend the night, I'm talking. You got bad things on your mind, keep walking. Spit your words on someone else, don't act like you're so obsessed with me, with me. You know that I ain't Coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that. You're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this. I'm coming back. I dress my best, confess. You hate me wearing the pants if you weren't so damn obsessed with making me a perfect lie. Makeup is out, naturals in, letting my skin glow out. Yeah, talking shit if you don't like this. You still live in your man's world. I'm not gonna spend the night, I'm talking. You got bad things on your mind, keep walking. Spit your words on someone else. Don't act like you're so obsessed with me, with me. You know that I ain't coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that. You're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this. You know that I ain't coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that. You're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this.
Misja przy ziemi nie należy do tych misji takich najtrudniejszych, nie? Trudność tej misji oceniam na takie 4 na 10. Udało mi się to zrobić, niestety nie od razu, nie za pierwszym razem, ale udało mi się to zrobić właściwie chyba przy piątym razie. Słuchajcie, chodzi tutaj o to, że musimy wziąć, dobrze sterować samolotem, dobrze się zachować przy ziemi, no nie? Nie możemy się rozwalić i tak dalej. Ale jeśli mogę wam dać radę, jeśli macie zamiar do tego podejść, rozłóżcie sobie podwozie, bo wtedy prędkość samolotu jest trochę niższa. A wiecie, jak ten samolot się zachowuje, nie trzeba dodawać gazu, a on po prostu leci sam.
Got the party jumping like crisscross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stop.
Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, cause my style.
'Cause my style Kodak. I gotta follow my vision, no time for daydreams. All my brothers get money, we call it gang green. Just another day, but I focus still on the same thing. Us against everyone else, I recommend you change teams. Who the hottest in the city? We the top two. You said your music was litty, but that is not true. Just being honest, you should really just stop, fool. Matter of fact, empty no pockets, give me that watch too. My mind is wicked, that's why I spit it so hostile. Freaky girls in the crib, it's like I live in a brothel. All I spit is Leviticus, but I'm not an apostle. My nuts hang low, long and they colossal. Black trader, black sheep, messiah to the misfits. Run circles, run these rappers to my shin splints. You a little late to the party, baby, I been lit. If you ain't on the friend list, you better mind your business. Got the party jumping like crisscross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stops. Got the party jumping like crisscross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, 'cause my style. EDM and hip hop, ain't no time for pit stops. Party jumping like crisscross. Gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stops. Party jumping like crisscross. Gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, 'cause my style.
Przyszedł czas na tą misję, która mnie dosłownie psychicznie rozwaliła. Słuchajcie tego. Starałem się wczoraj to zrobić, za pierwszym razem nie pykło, no nie było po prostu opcji. Robiłem tą misję cały czas, nie wiem, zajęło mi to około półtorej godziny. Po pewnym czasie przyszła do mnie moja żona, widziała, jak jestem normalnie czerwony, pyta się, ty co jest z tobą grane, nie? Masz ciśnienie czy co? Ja mówię, tak, to chodź tutaj, zobacz. Ona mówi, o, ale fajnie. <clears throat> Wiecie co, wzięła sobie do ręki klawiaturę, zaczęła lecieć, no i niestety nawet pierwszej chorągiewki nie zebrała. No dobra, <laughs> nie miałem jej tego za złe, no ale postanowiła, że zostanie tutaj ze mną. No i będzie mi się przyglądała, jak ja to robię. Poszło jak poszło, nie zrobiłem tego wczoraj. Dopiero dzisiaj rano wstałem, świeży umysł i udało mi się to za 10. razem, słuchajcie. Jestem z siebie zadowolony. Trudność tej misji oceniam na takie mocne, <clears throat> przepraszam, na takie mocne 11 na 10, nie? Naprawdę hardcore.
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day.
Kolejną i w sumie ostatnią misją, która została, było za prowadzącym. Słuchajcie, nie jest to jakaś najtrudniejsza misja. Jeśli ogarnęliśmy latanie na żyletkę, latanie do góry kołami bądź latanie do góry podwoziem, dało się to zrobić, no nie? Były tam jakieś ciasne miejsca, było naprawdę dużo przeciskania się, niebezpieczne sytuacje, gdzie można było zawadzić i tak dalej, ale trochę ogarnięcia i udało się to zrobić. Zrobiłem to co prawda na styk, ale jestem zadowolony.
In my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day. Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day. Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day.
Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie, subik, łapka w górę i piszcie mi, jakie mam kolejne wyzwania robić. Kolejne wyzwanie, które będzie przeze mnie, to jest 100 kursów taksówką. Zobaczymy, czy mi się uda.